Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii opisu patcha. Dzisiejszy materiał jest troszkę opóźniony na moim kanale, bo zwykle pojawiałby się w środę, natomiast miałem takie sprawy biznesowe na drugich częściach Polski, właśnie u mojego sponsora Alsenu, dlatego pojawił się ten materiał troszkę później. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Serdeczny like, serdeczna subskrypcja mile widziana i bez zbędnego przedłużania lecimy do opisu. Tak oto, moi drodzy, prezentuje się cała grafika patcha w skrócie. Wszystkie wprowadzone elementy, które widzicie teraz na ekranie, otrzymały według mnie takie zmiany kosmetyczne, które dotyczą tego, że tracimy jedną wartość, zyskując drugą, albo zyskujemy wartość poprzez zwiększenie koszta na przykład przedmiotu. Raczej nie wydaje mi się, że twórcy gry mają na myśli, że zmieniamy totalnie metę wszystkich bohaterów, którzy są na topie czy chociażby w dżungli, no ponieważ za chwilkę mamy rework w postaci presezonu 2023, który jest już oficjalnie na serwerze testowym i ludzie właśnie tym się jarają, a nie tym, co zostało wprowadzone teraz. Także tak bym przedstawił cały opis patcha 12.20 w skrócie, ale teraz przejdźmy do szczegółów, bo o nich też warto trochę wspomnieć. Pierwszym bohaterem jest Aatrox, który na umiejętności biernej traci zmniejszone leczenie aż o 20% obrażeń po redukcji. No to nie jest bez powodu zmiana wprowadzona do gry, bo na Worldsach ten Aatrox piekielnie się leczył naprawdę szybkim etapie. Jak ma jeszcze Goredrinkera i dostęp do swoich umiejętności, to nagle z 1/4 paska zyskuje całe zdrowie i to było trochę przegięte, dlatego otrzymał właśnie znerfienie leczenka aż o 20%. Niby niewielka zmiana, ale według mnie OTP-ki czy jakieś tam mainy tego Aatroxa powinny to znacznie odczuć. Dalej mamy Akshana, który według mnie otrzymał kontrowersyjną zmianę, ponieważ jego E teraz nieskończenie będzie mógł się tak jakby obracać dookoła turetu czy chociażby ścianki, to jednocześnie może połkować swojego wroga i tym samym te dive'y mogą być troszkę bardziej urozmaicone. Jest to taka zmiana, która nie jest potrzebna według mnie tej postaci, ale może twórcy gry chcą troszkę poeksperymentować tuż jeszcze przed końcem sezonu. Dalej mamy Blitzcranka, mojego maina, którego możecie dostrzec na challenge'u, który teraz dla was realizuję też na transmisjach na żywo. Nie mam pojęcia, dlaczego Blitzcranka nerfią, ale mówią, że dajemy mu szansę Blitzcrankowi w dżungli. Posłuchajcie tego. Po pierwsze, dostał obrażenia od ataku podstawowe znerfione o 2. No okej, to jest niewielka zmiana. Potem prędkość ataku, która była urozmaicona w poprzednim patchu, dostała nerfa o w sumie tutaj tysięczne, 0,25 chyba tysięcznej jednostki, to jest mniejsza. Umiejętność bierna dostała nerfa wytrzymałości tarczy. Okej, to zrozumiem, bo ta wytrzymałość była serio broken na early game'ie. To rozumiem, że zostało to na początku znerfione tylko po to, żeby później dostać buffa, ma to ręce i nogi, ale teraz to jest w ogóle hit. Po pierwsze, obrażenia zadawane potworom otrzymały buffa tutaj, natomiast umiejętność E dostała nerfa o 25% obrażeń od ataku. Z jednej strony zbuffowali umiejętność W, żeby zadawać jeszcze więcej obrażeń potworom punktowo, natomiast pięść mocy, która miała takie istotne znaczenie tuż po resecie animacji autoataku i faktycznie zadawaniu kluczowych obrażeń, to zostało znerfione aż o 25%.
W konsekwencji jakbym bardziej przeliczał to na matematyczne, wiecie, jednostki, to wydaje mi się, że Blitzcrank bardziej dostał nerfa niż buffika. No bo po pierwsze dostał nerfa tutaj na A2 AD, co niektóre mainy Blitzcranka faktycznie go grają pod AD styl, natomiast jeszcze E dostało nerfa. Jest to bardzo dziwny krok twórców, jeżeli chcą dać szansę Blitzcrankowi w dżungli, nerfiąc jego statystyki, no ale być może to jest jakaś zmiana, której nie rozumiem, albo informatyk się pomylił, tak jak kiedyś z Nasusem w opisu patcha. Idąc dalej, mamy Eliskę, która ma zwiększony zasięg w ludzkiej postaci. Początkowo to troszkę jest bejtujące, bo jeżeli czytamy dokładnie statystyki, to zasięg rzucenia został znerfiony o 50, natomiast wykrywanie zasięgu teraz zostało tak zmodyfikowane, że nawet jak zasięg rzucenia jest zmniejszony, to i tak Eliska ma tak jakby większy zasięg tejże umiejętności w ludzkiej postaci. Nie wiem, jak wam to dokładniej powiedzieć, więc przeczytam po prostu, że kiedyś było to od krawędzi, Eliska rzucała tak jakby do środka pola trafienia celu, a teraz będzie to odwrotnie wyglądało i przez to Eliska tak matematycznie będzie miała dalszy zasięg. Nie jest to żadna zmiana dotycząca obrażeń postaci czy chociażby czasów odnowienia, także jeżeli ktoś czuje Eliskę w swoich rękach, to niech po prostu nią gra, no bo jego postać, że tak powiem, dostała lekkiego buffa. Idąc dalszym krokiem mamy Ewelinkę, która również dostaje ciekawe zmiany, tym bardziej na plus, ponieważ po pierwsze jej Q otrzymuje zwiększone obrażenia dodatkowe zadawane oznaczonym celom, czyli jeżeli za pierwszym razem trafiamy danego przeciwnika, no to tym samym go tak jakby oznaczamy takimi charakterystycznymi kółeczkami i teraz tak jakby każdy cel otrzymuje po 5 punktów więcej, a jak wiemy, Ewelinka bardzo często spamuje swoją umiejętnością Q, chyba czterokrotnie może ją użyć na pierwszym spelu. Matematycznie licząc, to powiem tak, że Ewelinka bardzo mocnego buffa dostała w tymże patchu, ponieważ jeżeli spamimy na jednej umiejętności czterokrotnie tymi kolcami, to w konsekwencji od razu zadajemy 20 punktów więcej. I tak jakby clear będziemy mieli o wiele bardziej przyjemniejszy, albo kto wie, nawet i przeciwników będziemy bardziej one-shotowali. Kolejną zmianą jest pokuszenie, które też bardzo mocno wpływa na grę, zwłaszcza w późnych etapach rozgrywki. Jeżeli się dobrze pozycjonujemy i odpalamy zauroczenie przeciwnika, to teraz to zauroczenie będzie trwało ciutkę dłużej. W konsekwencji przeciwnicy będą bardziej zakochani w Ewelince i jej słodkich argumentach. Idąc dalszym krokiem mamy Gwen, która otrzymuje zwiększone obrażenia podstawowe na swojej umiejętności ciach-ciach. Już od dłuższego czasu Gwen nie jest specjalnie przerażająca, no ponieważ musimy poczekać do późnego etapu gry i to jest w sumie prawda. Sama z siebie Gwen potrzebuje dwa, jak nie trzy przedmioty, żeby dopiero coś zaczynać robić. Dlatego teraz każde obrażenia za każde cięcie będzie urozmaicone o kilka punkcików. Na początku jest to bezmienne, a potem sami widzicie, że to rośnie w siłę o jeden punkt, potem 2, potem o 3 i potem o 4. I również obrażenia ostatniego cięcia też są lekko urozmaicone, żeby postać zadawała co nieco więcej, bo teraz faktycznie jakieś tanki wpływają mocno na grę, a zanim ono takiego tanka zbije, to gra się już tak naprawdę kończy. Na następnym progu odnajdziemy Jayce'a, czyli wpływową postać na kompetytywie, a troszkę niedocenianą na solo kolejce, chyba że w rękach OTPK to zmienia postać rzeczy. I ta postać otrzymała dwa buffy na umiejętności W w konsekwencji zwiększenia przywrócenia many o 4 punkty na każdym poziomie. Dodatkowo jego umiejętność specjalna, czyli przemiana w młot rtęciowy, została zmodyfikowana, że teraz będzie się lepiej skalowała z dodatkowym pancerzem, jak i odpornością na magię. W konsekwencji teraz będziemy mieć dodatkową procentówkę wynoszącą 7,5% dodatkowych obrażeń od ataku. Zwykle widziano takiego Jayce'a pod AD Fightera połączonego z jakimś Black Cleaverem i Death Dance'em, natomiast kto wie, być może teraz powraca ze względu na ten przelicznik na Ultimate meta pod Jayce'a pod Lethality. Pożyjemy, zobaczymy co przyniesie meta oraz społeczność. Następnym bohaterem jest Kennen, który otrzymuje zmodyfikowaną dodatkową prędkość ataku. Teraz jego prędkość błyskawicy urozmaica mu gameplay w taki sposób, że może przechodzić przez limit ograniczenia prędkości ataku, który dokładnie wynosi 2,5, więc tylko mieliśmy kiedyś jedną modyfikację, która pozwalała przekroczyć tą granicę, czyli stosowanie runki Lethal Tempo. Nigdy nie wiadomo, co przyniesie jutro, więc możliwe, że Kennen coraz częściej będzie rzucał shurikenem w AD playstylu opartym właśnie na prędkości ataku ponad te wszystkie limity i coraz częściej może będzie spotykany na roli strzelca, bo nie wiem, czy pamiętacie, kilka lat temu też również Kennen występował w roli AD carry i nawet Rekkles tym rozgrywał swoje kompetytywne rozgrywki. Następnym bohaterem na naszej liście jest Maokai, który pod wpływem wprowadzonych zmian oraz reworka przez ostatnie kilka miesięcy, no stał się tak mocno popularny na Worldsach, że nie można go dosłownie powstrzymać i widzimy go wszędzie. I w roli toplanera, i w roli junglera, od czasu do czasu na roli wsparcia, dlatego ta postać jest bardzo mocno urozmaicona i działa wszędzie. I nie dziwię się, że dostał nerfy w postaci zmniejszenia leczenia od maksymalnego zdrowia oraz po części czasu odnowienia został przedłużony, jeżeli chodzi o jego ultimate'a. Toczący się Rammus to kolejny bohater, który otrzymał bardzo kosmetyczne zmiany odnośnie swoich umiejętności. I teraz słuchajcie, kiedyś było tak, że Rammusa W slowowało go, jeżeli odpalaliście czy aktywowaliście tę umiejętność, wzmacniając siebie poprzez odporność na magię oraz pancerze. Brzmi to serio realistycznie, bo jeżeli jesteście nagle tacy ciężcy i bardziej wytrzymali, no to tym samym jesteście troszkę spowolnieni. Teraz Rammus niestety łamie wszelkie prawa fizyki i nie otrzymuje żadnego spowolnienia, aktywując tąże umiejętność, dlatego jeżeli będziemy mieć stałą prędkość 470 na przykład jednostek prędkości ruchu, to tyle samo będziemy posiadać, kiedy tą umiejętność aktywujemy. Dodatkowo również warto wspomnieć o umiejętności specjalnej, czyli podniebnym trzaśnięciu, którego prędkość doskoku została ulepszona o 5%, dlatego Rammus będzie szybciej przemieszczał się w dane konkretne miejsce, gdzie sobie zaznaczymy. Nie rozumiem w tym aspekcie logiki Riotu, ponieważ zwykle Rammus sam siebie, no jak jest 3 razy bardziej wytrzymały, to powinien być spowolniony, a sam i tak aktywuje tą umiejętność, kiedy jest tuż obok przeciwnika, bo na co dzień z W się nie opłaca totalnie biegać tak na otwartej przestrzeni, Bo albo poruszamy się za pomocą Q, albo chociażby za pomocą Chemtanka, Ghosta, czy chociażby nawet tego Ultimate'a, który jest troszkę przyspieszony, więc nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem. Może napiszecie mi w komentarzu, czym się wzorował Riot, że to wprowadził, ale na ten moment skipnę tą postać, bo no nie wiem, co o tym myśleć, tak szczerze. Następnym bohaterem jest Sett, którego zmian również nie rozumiem, ponieważ niezbalansowana postać, która radzi sobie absolutnie na każdą metę tanka, na każdego fightera tak w walce 1 na 1, no zamiast na przykład dostać zmiany odnośnie obrażeń, skalowania się obrażeń z itemami, czy chociażby co niektórych czasów odnowienia, to on dostaje nerfa na odporność na magię o 4 punkty na podstawowych statystykach i równie dobrze jego regeneracja zdrowia poszła co nieco w dół. Okej, regeneracja regeneracją, ale dlaczego jego skalowanie z obrażeniami od ataku prawej pięści nagle dostały po prostu kopa i poszły do góry? Niby tutaj napisali, że w środkowej alei go osłabili, bo teraz coraz częściej alternatywnie stosowało się faktycznie Seta na środku niż na górze, ale czemu? <laughs> No nie rozumiem, no po raz kolejny nie rozumiem. Niezbalansowaną postać wobec obrażeń buffujemy, ale jej regenerację, które i tak nie mają takiego wpływowego znaczenia na grę, a sobie znerfimy, bo pewnie społeczność narzeka. Ciekawe. Następny bohater, który jest troszkę definicją mojej osoby, kiedy tak się obrócę lekko w bok, no to jest to Wukong, który otrzymuje buffa w kwestii skalowanych obrażeń od ataku na umiejętności specjalnej, który wynosi teraz nie 10, nie 20%, a 55% więcej obrażeń od ataku. Czy będziemy częściej widywali Wukonga pod full lethality? Pożyjemy, zobaczymy, ale ten przelicznik naprawdę mnie zmotywował, żeby troszkę częściej pograć Wukongiem i docenić jeszcze bardziej jego potencjał. Ostatnim bohaterem na naszej liście, zanim przejdziemy do przedmiotów, to Ziggs, który otrzymuje zwiększone obrażenia podstawowe na umiejętności Q, wynoszące 10 punktów więcej na każdej umiejętności, kiedy to ulepszamy. Jest to moim zdaniem troszkę zapomniana postać, bo asasiny teraz poszły bardzo mocno do góry wraz z tankami, a magowie niestety stoczyli się na same dno i twórcy próbują jakoś troszkę porespić tą metę magów, żeby faktycznie byli stosowani albo w roli midlanera, albo w roli chociażby AP carry na bocie. Także to tyle, jeżeli chodzi o bohaterów. Teraz przejdźmy do sekcji przedmiotów. Tak jak Wam mówiłem na samym początku, są tutaj bardzo mocno wprowadzone zmiany kosmetyczne, że po pierwsze tracimy zdrowie, zyskujemy moc umiejętności. Z drugiej strony mroźne serce jest droższe, ale zarazem zyskujemy więcej pancerza. Nie ma sensu tego wszystkiego tłumaczyć, także pozwolę sobie to troszkę poskipować, żebyście mogli sobie zatrzymać wideo i dokładnie to obejrzeć. Także sami widzicie, że prawie że wszystkie przedmioty w tym patchu poza gruboskórnością Steraka otrzymały modyfikację raz z jednej strony na minus, z drugiej strony na plus. A dlaczego gruboskórność Steraka otrzymała zmiany co nieco inaczej? Bo nie dostał żadnych nerfów. Dostał tylko i wyłącznie buffy, bo musi być teraz alternatywą dla Death Dance'a, który był częściej stosowany. Dlatego jego tarcza oraz obrażenia poszły w górę o te procentówki, chyba dokładnie o 5% z tego co widzę. Także ciekawie.
No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o przedmioty. Sekcja run dotyczy tylko i wyłącznie jednej runy kluczowej, jaką jest zabójcze tempo, o której wcześniej wspominałem, omawiając Kennena. Zabójcze tempo teraz było takie, że postacie w zwarciu miały 50 jednostek ataku, postacie na dystans miały 75. Teraz zostało to zmodyfikowane, że i postacie z dystansu, i postacie w zwarciu mają jednolity zasięg i to tyle. Dalej mamy systemy behawioralne, które dotyczą zmian odnośnie intowania i bardzo mocno Riot skupił się na tym, żeby faktycznie banować osoby, które intują i bardzo się z tego cieszę, bo jestem regularną 60 wysyłającą reporty Riotowi. Wiadomo, system nie będzie nigdy perfekcyjny, że w 100% będzie banować każdą osobę tuż po kolei po zintowanej gierce, natomiast coraz częściej zacząłem dostrzegać tuż po zalogowaniu na koncie Instant Feedback Report. W konsekwencji twórcy dziękują mi za to, że reportuję kogoś, także widzicie, współpraca 60 jest naprawdę mile widziana. Jeżeli chodzi o pozostałe kwestie, mamy również misję wydarzenia. Pojawiła się nowa partia misji wydarzenia, którą trzeba realizować, żeby zdobywać wspaniałe nagrody. Zawartość mityczna to wydaje mi się, że raczej sobie skipniemy. Naprawione błędy tak samo oraz nadchodzące skórki też, bo nie będziemy się bawili w Nervariena, żeby to oceniać. Tak oto się prezentuje cały patch. Mi się wydaje, że jest taki optymalny. Nie za dużo wprowadza do rozgrywki, ale też nie za mało, żeby narzekać. Synonimowo mogę powiedzieć, że ten patch jest idealnym rozpoczęciem tego, co niedługo nas czeka z serwerów testowych na serwerach oficjalnych, czyli wprowadzenie reworku dżungli, zmodyfikowanie trochę map i tak dalej, i tak dalej, ale do tego wszystko się dowiecie w następnych odcinkach. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić oceny dla zasięgów oraz subskrypcji na kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków, na przykład z opisu patcha. Także to na tyle, do następnego.